Start! Ale wyszedł. Kurczę. 4, start! Wstajemy i dalej biegniemy. Mamy zwycięzcę. 4, start! <laughs> Mówiłem, że to nie będzie proste. I mamy zwyciężczynię! Świetnie!
Nieźle, już 5 sekund.
Można śpiewać.
Ile mój telefon waży?
Nie ma problemu.
Lepiej nie.
No nie, ale jeśli któraś z pań się czuje zagrożona, że mogłaby tyle nie wytrzymać, może podejść, pokopać pod pachą, nie ma problemu. Ja w tym momencie się odwrócę.
Już? Nie! No to trzymaj, trzymaj prosto, trzymam prosto!
Powiem wam, prawie 30 sekund. Jest liderka. Koniec, 34 sekundy, brawo! Super, mamy już prawie minutę. Kurde, mogłem wziąć większego kepla. Jest minuta. I minuta 6 sekund. Brawo dla tego pana! No, mamy prawie 40 sekund. Musisz sobie wyobrazić, że to jest bardzo lekkie. 4, 50 sekund, równiutko. O kurde. Brawo. Jest prawie dobrze. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Brawo.
Dawaj drugi!
I mamy!
Dawaj!
Mamy zwycięzców tej pary. Jedziemy do końca!
Dawaj!
Nie, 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 nie. Przygotować się, czy drużyny są gotowe?
Nie mamy wyboru.
No to start!
Nikola!
Jest nieźle.
Nikola! Ciąg! Ciągnij! O tak, ciągnij! Ciągnij!
Ale proszę troszeczkę do tyłu.
Ciągnij! Ciągnij! Ciągnij, ciągnij! Daj! Dawaj, dawaj, dawaj!
I mamy zwyciężczynię! Przechodzą do następnej rundy. Czy tutaj pani portier wystąpi? To start! Jasny gwint. I to jest nowa płeć, tak? Jedziemy! I raz, i dwa! Mocniej! Mocniej!
Jedziemy! Ta rura pęknie, nie ma szans. I wreszcie chłopaki wygrali, brawo! No to jedziemy! Jedziemy! Już prawie! Mamy zwycięstwo! Ja tu widzę, że po tej mojej prawej stronie to panie były szczupłe, ale panowie to wagą jednak.